Cześć, witaj. W tym odcinku pokażę Ci, jak funkcjonują różne formy zestawienia obrotów i sald w Rewizorze G T Insert. A więc czym jest zestawienie obrotów i sald? Służy ono przede wszystkim do ukazania obrotów i, jak sama nazwa mówi, sald na kontach, które używasz. Aby wejść w takie zestawienie, rozwiń sobie zakładkę po lewej stronie zestawienia, następnie wpisz Z S O. Pojawią się cztery możliwości Z S O, czyli właśnie tego zestawienia obrotów i sald. Po kolei przejdziemy sobie każde z nich. Zaczniemy sobie od Z S O porównawczego, przedstawiającego konta analityczne i syntetyczne. Czyli w nie wejdziemy, mamy odpowiednią taką tabelkę ładną i musimy po kolei sobie oznaczyć. Wybieramy okres, na przykład z bieżącego roku obrotowego, także z innych możliwych czasów. Następnie zakres kont, wybieramy konta, które nas interesują. Ja w tym przypadku wybiorę wszystkie, oczywiście można także wybrać wybrane, na przykład od pewnego numeru, więc ja w tym przypadku wybiorę wszystkie, żeby Ci to ładnie pokazać. Poziom kont. Mogą być syntetyczne, mogą być analityczne, bądź do pewnego poziomu analityk. Wybiorę do piątego poziomu analityk, aby pokazać Ci wszystkie konta, które tu mogą się pojawić. Następnie mamy wybór konta kartotekowe, czy są widoczne, czy niewidoczne. W moim przypadku są one widoczne. Następnie salda i obroty. W tym przypadku możemy sobie określić, czy salda różne od zera, a także obroty różne od zera są widoczne, żeby one były widoczne. Czyli te, które mają zero, są niewidoczne. Ja zostawiam dowolne, aby żadne konto nie zniknęło. Typ kont oczywiście ja mam dowolne, ale można określić na przykład bilansowe, wynikowe bądź inne. Także różne kombinacje, na przykład bilansowe oczywiście albo rozrachunkowe razem funkcjonujące. Ja wybiorę dowolne. Następnie oczywiście jest rejestr księgowy, ja mam dowolny i mogę jeszcze pokażę pełną nazwę konta, ale to zaraz. Klikam sobie wylicz i właśnie wyliczają mi się wszystkie konta, które tutaj posiadam. Tu odpowiednio jest numer konta, bilans otwarcia winien, bilans otwarcia ma, obroty zadekretowane po stronie winien, to samo po stronie ma, obroty zaksięgowane po stronie winien, to samo po stronie ma, saldo zadekretowane po stronie winien, to samo po stronie ma, saldo zaksięgowane po stronie winien oraz to samo po stronie ma. Co możemy jeszcze ekstra zrobić? Możemy właśnie pokazać pełną nazwę konta, jeżeli masz problem z, albo się dopiero uczysz, z kontami, do końca nie wiesz, jakie to jest konto na przykład zero dziesięć w moim przypadku albo trzysta trzy, no to wówczas możemy sobie to pokazać, kliknąć prawym przyciskiem myszy na ten oto pasek, operację na liście, lista kolumn i tutaj mamy nazwę. Zaznaczamy, klikamy OK. No i się nam tutaj ładnie właśnie pojawi. Również jeżeli coś Cię nie interesuje, to możesz to oczywiście w taki sam sposób sobie odznaczyć, na przykład saldo zadekretowane ma i wówczas ono to znika. To również jest taka możliwość. Dodatkowo takie Z S O możesz sobie wydrukować jak każde, po prostu drukuj i drukujesz. I dodatkową funkcją także w tym porównawczym jest możliwość sumowania sobie oto w tym miejscu konkretnych wyników właśnie z tych kont. Przykładowo, jeżeli klikniesz na klawiaturze Ctrl i naciśniesz każdą pozycję, ona się będzie tutaj sumowała na dole. O, przykładowo dodaję sobie pozycję. Również jest to bardzo pomocne.
Idąc do innych Z S O, na przykład szczegółowego, jak sama nazwa mówi, jest tutaj bardziej szczegółowo. Również jest podobnie, oczywiście zakres kont trzeba wybrać, ja ponownie wybieram wszystkie. Z tym, że jest tutaj bilans otwarcia w obrotach narastających może być uwzględniany bądź nieuwzględniany. Może być status dokumentu, przykładowo zaksięgowany bądź niezaksięgowany. Jak sama nazwa mówi, szczegółowe. To również jest możliwe i również klikam wylicz, ładnie mi to wylicza. Również trzymając Ctrl mogę sobie to ładnie tutaj sumować na dole, to również nam to umożliwia bardzo ładnie. Oczywiście również mogę je wydrukować. Kolejny Z S O to Z S O z podsumowaniami. One również oczywiście ma te swoje możliwości. Wybieram sobie wszystkie konta, również mogę uwzględniać bilans otwarcia w obrotach narastających i tak dalej. To wszystko jest możliwe. Klikam wylicz. No i w sumie to mam podobnie właściwie. Jaka jest różnica? Mam obroty narastająco winien, obroty narastająco ma. Jak kliknę Ctrl, nie mogę sobie ich tutaj sumować na dole. Po prostu one są. Oczywiście mogę w dalszym ciągu to wydrukować. I ostatnie Z S O, Z S O zwykłe, uwzględniające konta analityczne i syntetyczne. Również podobnie sytuacja wygląda. Właściwie bardzo podobnie. Klikam wylicz i w tym przypadku mogę sobie klikając Ctrl właśnie dodawać te pozycje. Dodatkowo mam tutaj oczywiście podobną tabelę jak tam jest, również z obrotami narastającymi ma, saldami winien ma i, tak, i tym podobnymi. To wszystko działa na podobnej zasadzie, więc które Z S O sobie bierzesz, to już od, od Ciebie zależy i od tego, jak Ci jest po prostu łatwiej. Warto to wiedzieć. Również na przykład konto dwieście dwadzieścia pięć, czyli konto podatku V A T. Jeżeli sobie kliknę, że to jest do piątego poziomu analityk, kliknę wylicz, ono się tutaj ładnie nam rozwinie, ale to właściwie w większości jest tych Z S O taka możliwość. Zależy właściwie od, od rodzaju tego, ale praktycznie jest to możliwe, także drukować. Niemniej jednak najważniejsze są oto te funkcje. Oczywiście da się również to ładnie listą kolumn dodać sobie nazwę i nazwa funkcjonuje dla uproszczenia. To by było na tyle. Dziękuję Ci za uwagę, zostaw łapkę, subskrypcję i dzwoneczek i pamiętaj, rachunkowość jest prosta.